Radio 5.
Agata Kulikowska de Nałęcz, rzeczniczka ełckich policjantów, naszym dzisiejszym gościem. Dzień dobry, witam Pani Agato.
Dzień dobry.
Wakacje to zawsze okres, w którym policjanci mają pełne ręce roboty, ale też prowadzą taką nasiloną akcję profilaktyczną i informującą. Przede wszystkim w kontekście relacji rodzice-dzieci. Ja może na początku zapytam o to, na co rodzice powinni zwracać szczególną uwagę właśnie u progu wakacji, jakie powinni ze swojej strony podjąć działania, aby te wakacje dla naszych pociech były bezpieczne i miłe po prostu. I jaka w tym rola policji oczywiście też.
Oczywiście policjanci prowadzą takie działania bezpieczne wakacje, które mają na celu zapewnienie bezpieczeństwa wszystkim osobom podczas tych wakacji i te działania prowadzone są w różnych obszarach. Oczywiście tutaj zwracamy szczególną uwagę na bezpieczeństwo naszych dzieci. Zachęcamy rodziców do tego, aby porozmawiali ze swoimi dziećmi na tematy związane z bezpieczeństwem. To musi być rozmowa szczera o zagrożeniach, ale nie strasząca.
Mhm.
Ważne jest wypracowanie z dzieckiem zasad postępowania w przypadku, gdy dziecko się zgubi. Żeby sobie to omówić, czy ma to dziecko czekać w jednym miejscu, czy może do kogoś podejść, tak, czy na plaży, czy w ogóle w obcym mieście, czyli czy ma czekać, czy może do kogoś podejść, czy może poprosić kogoś o telefon do rodziców.
Tak, bo często jesteśmy na imprezach masowych, tak, dzieci się wakacje gubią. Mhm.
Może warto nauczyć też dziecko na pamięć numeru telefonu do mamy, czy taty, czy do opiekuna.
Albo jakiś taki niezbędnik z informacjami. Ja wiem, że niektórzy się śmieją, że to jest tak jak tabliczka dla pieska, ale to naprawdę często pomaga.
Są takie opaski specjalne, nawet wodoodporne, na rękę i tam można, którą można nałożyć dziecku i tam wpisać na przykład numer telefonu na taki wypadek, że dziecko by się zgubiło, gdzie w takiej sytuacji dzwonić.
Mhm. Bardzo przydatny gadżet, muszę przyznać. W temacie bezpieczeństwa, właśnie tak jak wspomnieliśmy, ważna rola rodziców, ale także trzeba porozmawiać z dzieckiem, bo wakacje to jest taki czas, kiedy młodzi ludzie mocno eksperymentują. Ci nieco starsi, ale ciągle młodzi mocno eksperymentują. Warto z nimi porozmawiać też na temat kontaktów międzyludzkich, zagrożeń, jakie to ze sobą niesie, że ktoś może coś podsunąć. Chodzi mi o używki chociażby, alkohol. To też jest chyba bardzo ważne.
To już takie zagrożenie dla starszej młodzieży czy dla starszych dzieci.
Mhm.
Tak nie można też powiedzieć, patrząc na ubiegłe lata, że podczas wakacji jakoś nagle dostajemy więcej zgłoszeń dotyczących tego, że osoby małoletnie spożywają alkohol czy używają jakieś środki odurzające, ale jest to takie zagrożenie, o którym tak czy siak warto z dziećmi zawsze rozmawiać.
Mhm.
My w przypadku, gdy podejmujemy interwencję z osobą małoletnią, która jest pod działaniem alkoholu lub środków odurzających, każdorazowo o takiej sytuacji informujemy Sąd Rodzinny i Nieletnich, który jest tutaj właściwym organem do podejmowania działań w takich sytuacjach. No i też sprawdzamy w przypadku alkoholu, skąd ta osoba nieletnia miała alkohol, więc prowadzimy tutaj czynności w kierunku artykułu 208 Kodeksu Karnego, czyli dotyczy to rozpijania nieletniego, jest to przestępstwo. Oczywiście w przypadku środków odurzających też sprawdzamy, skąd osoba nieletnia posiadała te narkotyki. No i proszę pamiętać, że sprzedaż, udzielanie, ułatwianie lub nakłanianie do użycia środków odurzających osobom małoletnim to jest bardzo poważne przestępstwo.
Wakacje dzieci też wyjeżdżają na wycieczki, na kolonie, na półkolonie. Tutaj uczestniczą w półkoloniach. I tutaj też rola policji jest ogromna. Rodzice mogą skorzystać z tej pomocy, chociażby przed takim wyjazdem w jakiś sposób.
Tutaj prowadzimy kontrolę autokarów wiozących dzieci na letni wypoczynek.
Mhm.
W czasie takich kontroli policjanci sprawdzają przede wszystkim trzeźwość kierowców, też dokumenty, stan techniczny pojazdów. I taką kontrolę, takie zapotrzebowanie na kontrolę można u nas zgłosić osobiście w komendzie lub telefonicznie. To jest numer 47 73 55 218. Te telefony, te kontakty są na naszych stronach internetowych, w mediach społecznościowych, także można z tego korzystać. No i oczywiście najlepszym rozwiązaniem jest poinformowanie policjantów o planowanym wyjeździe z kilkudniowym wyprzedzeniem.
I oczywiście z tego co wiem, to rodzice chyba w 100% korzystają z tej możliwości, bo nie słyszałem o tym, żeby jakiś autokar nie został skontrolowany przed wyjazdem. Taka kontrola jest już normą.
Tak, bardzo często, tak, to jest takie zapewnienie bezpieczeństwa. No nie tylko policjanci takie kontrole prowadzą, bo też Inspekcja Transportu Drogowego również dokonuje takich kontroli.
Kolejna sprawa, wypoczynek dzieci nad wodą. Woda niesie ze sobą również mnóstwo zagrożeń, prawda? A policjanci, ci wodniacy nad bezpieczeństwem również czuwają. Oni są na wodzie obecni na większości akwenów.
No tak, woda to taki żywioł, który stanowi ogromne zagrożenie. Optymistyczne statystyki są takie, że w ubiegłym roku podczas całych wakacji u nas w powiecie nie było żadnej osoby, która by się utopiła. I przez cały rok była tylko jedna ofiara wody. Ale też na wszystkich profilaktycznych spotkaniach zawsze zwracamy dzieciom uwagę na to bezpieczeństwo nad wodą, czyli żeby kąpać się w wyznaczonych do tego miejscach, na strzeżonych kąpieliskach pod okiem ratowników, żeby przestrzegać tych poleceń ratowników. My też przez cały ten okres wakacji prowadzimy taką akcję Kręcimy Bezpieczeństwo nad wodą, podczas której będziemy spotykać się z najmłodszymi wypoczywającymi na terenie naszego powiatu i też o tym bezpieczeństwie im ciągle przypominać.
Czyli tak, jakiś obóz czy kolonię można spodziewać się właśnie takiej wizyty policjanta, ale nie tyle w celu kontroli właśnie, co w celu poinformowania o tych wszystkich sprawach.
W celu kontroli też.
Kontroli. Najpierw kontrola, potem rozmowa.
<laughs> Policja, tak, no te działania są często z sobą powiązane. Policja, straż pożarna, inne służby też no, są bardzo skrupulatne i wymagające, jeśli chodzi o te kwestie związane z wypoczynkiem dzieci. Organizatorzy muszą pamiętać, żeby taki wypoczynek zgłosić, czyli każdy wypoczynek, który trwa nieprzerwanie więcej niż 2 dni, bo takie niezgłoszenie też wiąże się z konsekwencjami prawnymi dla osób, które ten wypoczynek prowadzą. Zresztą też taka, myślę, przydatna informacja dla rodziców, że jeśli dziecko nasze wybiera się gdzieś na kolonie czy obozy, to rodzic może sprawdzić na stronie internetowej, którą przygotował Resort Edukacji Narodowej, czy ten wyjazd dziecka jest bezpieczny. To jest adres wypoczynek.men.gov.pl i tam jest baza wszystkich zarejestrowanych wypoczynków, które są też monitorowane i kontrolowane przez służby.
Wróćmy jeszcze na chwilę do tego wypoczynku nad wodą. Skutery wodne. Bardzo często zdarza się, temat mi osobiście bliski, ale temat też, który niesie ze sobą mnóstwo patologii, jeśli chodzi o to, chociażby jak rodzice pływają z dzieciakami swoimi skuterami. Bardzo często jest swoimi, czy też wypożyczonymi. No bardzo, bardzo często jest taka sytuacja, że pływa się bez kamizelki, bez kasku, dziecko siedzi z rodzicem na tym skuterze, często z przodu. To jest wbrew pozorom bardzo niebezpieczne narzędzie rozrywki, tak to ujmę, w niedoświadczonych rękach. Policjanci też zwracają na to uwagę, bo my cały czas, my jako skuterzyści cały czas uczulamy, żeby nie robić z siebie idioty na wodzie, po pierwsze, żeby te dzieci miały jakąś ochronę na sobie, żeby po prostu to wszystko bezpiecznie, mimo że przepisy tego nie wymagają de facto.
No ja myślę, że tak, po pierwsze to dziecko najbardziej tych zachowań dotyczących bezpieczeństwa uczy się od nas dorosłych i to my powinniśmy tutaj dawać.
No właśnie, takie obrazki mnie szczególnie denerwują.
No właśnie, dlatego powinniśmy być tutaj wzorem dla dzieci, bo jeśli rodzice dorośli nie będą tutaj tych zasad bezpieczeństwa przestrzegali, no to trudno wymagać tego od dzieci. Będziemy bardzo niewiarygodni w tym. Oczywiście policyjne patrole wodne pływają po naszych wodach. Sprawdzamy różne jednostki pływające, czy osoby poruszające się takimi jednostkami mają odpowiednie uprawnienia, czy mają odpowiednie wyposażenie. Natomiast Każdą taką niepokojącą sytuację można też zgłosić pod numerem alarmowym. No my niestety nie możemy być wszędzie i zawsze o każdej porze.
Mhm. No i tutaj też te ramy prawne troszeczkę was ograniczają.
Mhm. No dlatego jeśli ktoś ma jakąś niepokojącą sytuację, no bo każda sytuacja też jest inna, indywidualna, no to może zgłosić pod numerem alarmowym i wtedy my to sprawdzimy, wyjaśnimy, czy prawo zostało w danej sytuacji złamane.
I tutaj też jeszcze apel do wypożyczających przede wszystkim. Słuchajcie, te parę złotych zarobku, kiedy na przykład wypożyczacie skuter, załóżmy ojcu z dzieckiem i widzicie, że siada on właśnie, czy tam bez kamizelki, bez kapoku, czy bez kasku. Zwracajcie na to uwagę. Może lepiej nie wypożyczyć tego sprzętu, niż zarobić te parę złotych i potem mieć kogoś na sumieniu. Nie oszukujmy się i nazwijmy rzecz po imieniu, że to jest jednak jakaś tam współodpowiedzialność, przynajmniej psychiczna.
No, bezpieczeństwo, tak mi się wydaje, zależy od nas wszystkich i każdy na tyle, na ile może, powinien zrobić wszystko, żeby
Tak, to teoria, pani Agato, to teoria.
tak, tylko że no to nie jest taki też <laughs> banał, bo to tak naprawdę to bezpieczeństwo zależy od każdego z nas i jeśli będziemy robić wszystko, co możemy, żeby było bezpieczniej nam, naszym dzieciom, naszym przyjaciołom, naszej rodzinie, no to na pewno tak będzie.
W wakacje też częściej chyba korzystamy z mapy zagrożeń, z policyjnej mapy zagrożeń, która jest na bieżąco też aktualizowana, prawda?
No mamy taką mapę, od początku wakacji działa mapa wypadków drogowych ze skutkiem śmiertelnym. Komenda Główna Policji przygotowała taką mapę z wizualizacją. Te mapy są dostępne na policyjnych stronach internetowych. No, ta mapa jest codziennie aktualizowana. Na tej mapie zaznaczone są czarnymi kropkami wypadki ze skutkiem śmiertelnym. Niestety już pierwsze takie kropki się na tej mapie pojawiły w Polsce.
Mhm.
Ta wizualizacja ma na celu zwrócenie uwagi na skalę tragedii, bo za każdą tą czarną kropką kryje się czyjeś życie, więc stracenie go to jest dramat, tragedia dla rodzin, dla przyjaciół tych osób.
Mhm.
Warto wejść na każdej stronie internetowej policyjnej, ta mapa jest i zobaczyć, jak to wygląda, jak to funkcjonuje.
Policjanci także w trakcie wakacji są nieco czujniejsi na drogach, znaczy czujniejsi, może inaczej to powiem, bardziej wyczuleni pod kątem tego, jak swoje pociechy na przykład przewozimy, czy są one umieszczone w odpowiednich fotelikach, prawda? Tu też jest...
Tak. Dla nas, tak jak już powiedzieliśmy na początku, wakacje to czas wzmożonej pracy, bo ten ruch na drogach też jest większy.
Mhm.
Więc sprawdzamy, jak są przewożone dzieci, sprawdzamy skrupulatnie stan trzeźwości kierujących, wymagane dokumenty, stan techniczny pojazdów. No i oczywiście niezmiennie tutaj sprawdzamy prędkość, z jaką poruszają się pojazdy. Jest to szczególnie ważne teraz latem, bo z naszych statystyk wynika, że w czasie dobrej pogody, dobrej widoczności częściej dochodzi do różnych zdarzeń.
To jest taki efekt psychologiczny, że ta ładna pogoda powoduje zmiany w zachowaniach kierowcy. Jak się niejednokrotnie przekonaliśmy, właśnie wtedy, kiedy jest słonecznie, kiedy jest dobra widoczność, to kierowcy mają skłonność tak do brawury, mniej zagrożeń dla siebie widzą, bo czują się bezpieczniejsi.
Puszczają hamulce, o tak.
Więc ta ładna pogoda usypia naszą czujność i sprzyja tej brawurze. Więc tutaj też prosimy o to, żeby zachować rozsądek na drodze. Niedostosowanie prędkości do warunków drogowych to jest wciąż najczęstsza przyczyna wszystkich zdarzeń drogowych, dlatego warto sobie to wziąć do serca i lepiej dojechać gdzieś 10 minut za późno niż 30 lat za wcześnie odejść.
Otóż to. No i też chyba warto wydać też tych parę złotych, jeżeli profilaktycznie albo jeżeli dostrzegamy jakieś tam mankamenty w swoim aucie, po prostu w stacji diagnostycznej chociażby dokładnie go skontrolować i jeżeli mamy oczywiście w planie jakiś tam rodzinny wyjazd. Wiadomo, może to trochę kosztować, ale na pewno w ogólnym rozrachunku wyjdzie im plus.
Na pewno jest to taki element, o który warto zadbać dla bezpieczeństwa.
Panie Agato, gdybyśmy mogli to jednym zdaniem podsumować to wszystko, o czym rozmawialiśmy dzisiaj.
To ja bym chciała podsumować to w ten sposób, że to bezpieczeństwo naprawdę zależy od nas wszystkich i wszyscy, każdy mieszkaniec, mieszkanka, policjanci, wszystkie służby, musimy zrobić wszystko, żeby te wakacje były jak najbezpieczniejsze.
I proszę Państwa, myślmy, to nie boli. Używajmy mózgu, po to go mamy. <laughs> Właściwie, o tak. Pani Agata Kulikowska de Nałęcz, rzeczniczka ełckich policjantów, była gościem Radio 5. Wszystkiego dobrego, dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję.